Witajcie, drogie zodiakalne barany, w waszym czytaniu miłosnym na styczeń 2021. Ten styczeń zawsze jest taki długo oczekiwany, mam wrażenie, ponieważ niesie nadzieję, tak? Nadzieję na coś nowego wraz z nowym rokiem. No jeszcze w grudniu nowym rokiem, nową erą wodnika, tak? W styczniu nowy rok kalendarzowy. <laughs> Jesteśmy już od jakiegoś czasu w nowym roku numerologicznym, no ale teraz wszystko się tak naprawdę ze sobą w styczniu, jeszcze chiński <laughs> rok, wszystko się ze sobą tak ładnie połączy i będziemy już zupełnie w każdej możliwej nowej energii, choć i nowe energie, które od jakiegoś czasu trwają, już takie nowe nie będą. Ale wiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. Nowy rok, nowe marzenia, nowe oczekiwania. Wiecie, możecie się tak naprawdę zmieniać, decydować o nowościach w swoim życiu każdego dnia, niekoniecznie czekając na styczeń. Zresztą ja zachęcam do tego, aby <laughs> każdy dzień był takim styczniem, takim czasem oczyszczenia, nowości, chęci i zapału. Ale dość już o refleksjach na temat stycznia. Powiem tylko parę ogłoszeń. Kochani, do końca grudnia wstrzymuję zapisy na czytania indywidualne, ale od 1 stycznia 2021 można ponownie do mnie pisać i umawiać się na kolejne czytania. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chcielibyście w jakikolwiek sposób pomóc pod koniec tego roku, to zachęcam do wzięcia udziału w zbiórki na Bernadetę, która potrzebuje wsparcia finansowego, aby móc zawalczyć o swoje zdrowie. Więc link do zbiórki, którą udostępniam, znajduje się w opisie filmu. No i w opisie filmu znajdziecie także link do mojej strony internetowej, która zadebiutowała jakiś czas temu. Ta strona to Nowy Wiek Światła. Zachęcam Was gorąco do śledzenia tej strony, ponieważ znajdziecie tam materiały, których na YouTubie w filmach nie ma. Przynajmniej na razie. Są to materiały, to są artykuły związane właśnie z rozwojem duchowym, tak? Coś, co jest bardzo ważne dla mnie, jeżeli słuchacie tych nagrań, tych filmów na YouTubie. Być może Zauważyliście już, że staram się <laughs> wznosić tutaj do tego tarota coś innego, coś nowego, coś, co nie jest związane z mroczną wyrocznią, niezmiennością losu, ale właśnie z taką szansą, z taką poradą, co tutaj można zmienić w waszym życiu i takim uzupełnieniem tych czytań, tych mądrości płynących z tych symbolicznych kart są artykuły, które piszę na stronie Nowy Wiek Światła. W styczniu również zadebiutuje pierwszy program, pierwsze spotkanie, pierwszy podcast wywiad z cudownymi ludźmi, z terapiami świadomości, czyli z Dorotą Wenus i Krzysztofem Orłowskim. To są moi nauczyciele duchowi i sobie z nimi trochę porozmawiam na temat tej duchowości, więc gorąco Was zachęcam i zapraszam do śledzenia kanału, do subskrypcji. Zazwyczaj o to nie proszę, ale tutaj zachęcam ze względu na to, że to nie tylko tarot. Wychodzimy poza granice tarota. Już koniec wstępów, przejdźmy do czytania. W tle arcykapłanka. Powiem Wam szczerze, że gdzieś tam mam wrażenie w całym tym czytaniu, że mamy do czynienia z relacją, w której jakąś ważną postać, ważną rolę pełni kobieta, którą prawdopodobnie wy, barany, nie jesteście. A to dlaczego? Ponieważ bardzo mocno odczuwam tę energię zodiakalnych ryb albo innej kobiety spod znaku wody. I ta arcykapłanka niejako wskazuje mi na nią, dlatego że jest to kobieta, która jest w tle. I tylko ona jest kartą wskazującą na jakieś intuicyjne sprawy. Ale cały rozkład nie jest zbyt mistyczny. Stąd też traktuję ją w dużej mierze jako postać kobiecą, jako kobietę, która gdzieś tam w tle tej relacji jest. Za plecami, nie za plecami, <laughs> może jest czyjąś żoną, żoną partnera, na przykład mężczyzny, który was interesuje, albo sama jest partnerką, może rzadziej kochanką, ale jest tutaj jakaś inna pani, która gra, myślę, że znaczącą rolę i trochę zagraża tej relacji. No ale arcykapłanka oczywiście mówi nam o darze intuicji, więc jest to sugestia zwłaszcza dla Was, aby podejmując rozmaite decyzje w swoim życiu kierować się intuicją, wyciszyć emocje i słuchać swojego wyższego ja. Warto zadać pytanie sobie, Albo sile najwyższej, która jest częścią Was. Co powinnam, powinienem komunikować w tym momencie? Jak powinnam, powinienem zachować się? Co będzie dla mnie w tym przypadku najlepsze? Zadawajcie sobie takie pytania. To naprawdę jest ważne, aby usłyszeć swój wewnętrzny głos i podchodzić refleksyjnie do swojego życia, nie zaś tak na łeb, na szyję, rzucać się w wir emocji. Okej, i tyle o arcykapłance tym razem. W nastawieniu tej osoby do Was, osoby, o której myślicie, jest karta Słońca. Karta radości, sympatii, poczucia tego, że ktoś jest dla nas bliski, może nawet jest taką bratnią duszą, czy też siostrzaną duszą. Ten człowiek lubi spędzać czas w waszym otoczeniu, w bliskości was, w waszej bliskości, rozmawiając z wami, robiąc rozmaite rzeczy. Jest to karta blasku i sympatii, jak już wspomniałam, aczkolwiek nie posiada w sobie jakiegoś bardziej uczuciowego charakteru, czy bardziej zmysłowego charakteru. Słońce ma to do siebie, że jest bardzo przyjacielską kartą, kartą przyjaźni, ale w zasadzie tyle. Ona jest dobra jako fundament relacji, relacji długotrwałej, relacji perspektywicznej, natomiast jako tak Słońce jednak nie posiada aż tak dużego potencjału, aby relacja, można było mówić, jest relacją o wielkiej miłości jednej osoby do drugiej, tak? Tej osoby, o której myślicie. Może jest tutaj gdzieś, kryje się u Was zodiakalny lew, ale niekoniecznie. Może i bliźnięta. Bliźnięta to duża na to szansa ze względu na kochanków na pozycji serca. Kochankowie na pozycji serca mówią nam o tym, że ktoś może mieć bardzo duży dylemat odnośnie dwóch osób. Możliwe, że tak jak na karcie widać dwóch kobiet. Wybór między jedną osobą a drugą. Możliwe, że już zadecydował ten człowiek. To oczywiście może być kobieta wybierająca między dwoma mężczyznami lub nawet między mężczyzną a kobietą. Może tak być oczywiście, nie ograniczajmy tego widzenia na relacje heteroseksualne, ale także oczywiście karta może wskazywać na związek a przyjaźń, tak? Wybór między związkiem a przyjaźnią. Są to czasem takie relacje, kiedy Albo nasz partner, <laughs> albo partnerka nie dogadują się z naszym przyjacielem lub przyjaciółką. I czasem jest sytuacja tak napięta, że ktoś stawia coś tak okropnego jak ultimatum. Albo ja, albo ta druga strona. Więc jest tutaj dylemat między jedną stroną, jedną osobą a drugą, możliwe między człowiekiem a pracą, między miłością a czymś innym. I tutaj widać głęboki dylemat. Cóż wybrać? Miłość? Przyjaźń? Zakochanie czy stały związek, tak? Jakieś zauroczenie, które się pojawiło, czy wielką miłość? Nowego partnera czy obecnego? O widmie tego wyboru mówi nam także rycerz buław, będący kartą kochanka. Ta karta jest kartą mówiącą o tym, co myśli o was ten człowiek. Więc przy karcie kochanka mamy do czynienia ze świadomością, że ktoś może wybrać jedną ze stron jako osobę, z którą dalej będzie miał kontakt, ale nieregularny, bo rycerz buław pojawia się i znika. Z jakiegoś powodu ten człowiek, mimo tego ogromu sympatii, nawet jakichś takich uczuć, nie decyduje się na stałość związku z wami. Relacje chce utrzymywać, chce się spotykać, ale nie na stałe. W zamiarach piątka kielichów nam mówi o tym, że jest jakaś forma właśnie rozstania, tak? To oczywiście niekoniecznie musi mówić nam o tych trójkątach. Czasem właśnie karta może nam mówić o tym, że ktoś wybrał pracę albo inną sprawę, czy też czuje, że musi, że nie ma wyboru jako takiego, aczkolwiek zawsze jest wybór, pamiętajmy o tym. Natomiast no, zdecydował się gdzieś tam wyjechać, wypłynąć, niekoniecznie do drugiego człowieka, ale w niektórych przypadkach właśnie tak będzie, że wracam do żony, ale dalej się spotykajmy. No i to nie budzi oczywiście zbyt wielu radości w drugiej stronie. Jest poczucie straty. Poczucie straty, o tym mówi piątka monet. Piątka monet jako właśnie połowiczna strona dziesiątki monet pełni szczęścia, tak? Pół na pół, przedzielone szczęście między dwie strony, może właśnie między dwie osoby. Połowiczność ta nikogo, żadnej ze stron nie zadawala. Być może druga strona, jeżeli mamy tutaj kobietę, też nie jest drugą kobietę na przykład, czy tam drugiego mężczyznę, też nie jest zadowolona. Być może nie jest tego zadowolona nawet osoba, która wybiera. W zasadzie trójkąt niezadowolonych osób. No ale niestety piątka monet, karta ubóstwa, poczucia też bycia odtrąconym Proszę zobaczyć, mamy mężczyznę samotnie siedzącego w alejce. Gdzieś tam tłum podąża dalej. Tutaj jest poczucie bycia wyrzuconym, odrzuconym i jest jakieś takie poczucie niestety niezadowolenia, delikatnie mówiąc. Przykro mi, że to czytanie, choć jest połowicznie dobre, w tym takim najbardziej oczekującym aspekcie niestety nie przynosi radości. Wiem, że dużo osób bardzo dosłownie bierze do siebie te czytania ogólne. Kochani, nie ma co się złościć, nie ma co psuć sobie krwi. Warto przede wszystkim skupić się na wskazówkach, które mogą relacje odnowić, odtworzyć, naprawić, albo skupić się po prostu na sobie, co zawsze jest dobre. Na sobie, na swoim rozwoju, akceptowaniu miłości do siebie, zaufaniu temu, co ma przynieść los. Na pozycji blokad relacji mamy królową kielichów. To jest to, co już wcześniej wspominałam i co jest dla mnie dosyć mocno właśnie wskazujące na inną kobietę w tej relacji. Tak, czyli jakaś kobieta jest tutaj niestety na pozycji przeszkody. Ewentualnie jakieś takie emocjonalne skoki. Tak, jakaś taka labilność emocjonalna u kogoś. Hormony na przykład, które są, wiecie, bardzo burzliwe. A co sprzyja relacji? A sprzyja głupiec, czyli trochę zaufanie losowi, zaufanie temu, co ma przyjść w dalszym czasie. Brak oczekiwań, przede wszystkim brak oczekiwań, brak planowania tej relacji. Okej, ktoś odszedł, dobra, to ja też idę dalej. Nie będę na ciebie czekać, ale też nie skreślę ciebie na 100%. Zobaczę, co mi przyniesie los. Zobaczę, co mnie czeka. Dam komuś szansę. Nie będę odtrącać ludzi, mówiąc, że kogoś mam, chociaż wiem, że to nie do końca prawda. Że czasem tkwię z przyzwyczajenia w danej relacji, bo nie wierzę, że spotka mnie coś dobrego. A dlaczego ma ciebie nie spotkać coś dobrego? Czemu tak twierdzisz? Zastanówcie się proszę właśnie nad tą sferą tego, co może w tej relacji lub wam samym sprzyjać. Również zapraszam na swoją stronę Nowy Wiek Światła, ponieważ tam są również artykuły, które mogą nieść pewne wskazówki dla waszego osobistego życia. A single mają Single właśnie mają no, zodiakalną rybę być może. Ponownie. <laughs> Tutaj już ponownie ryba nam pada. Czy ryba pada, to <laughs> może złe określenie, ale jest tutaj jakaś taka możliwość poznania zodiakalnej ryby na przykład, tak? Ale też relacja z osobą, która jest bardzo, bardzo tajemnicza. Możecie kogoś poznać, naprawdę, w tym styczniu, ale ten człowiek, ta osoba, prawdopodobnie ta kobieta lub oczywiście mężczyzna, powiedziałam prawdopodobnie kobieta, ale dlatego, że jest ta kobieca energia, żeńska energia, bierna energia, ale to może być mężczyzna w tej energii biernej właśnie, bardzo skryty, bardzo tajemniczy, nie mówiący do końca, albo coś ukrywa, być może nie mówi prawdy o swoim życiu, albo jest tak niepewny siebie, nieśmiały, że nie potrafi mówić o sobie, bądź po prostu gra. Ludzie, którzy są tajemniczy, wydają nam się bardziej interesujący, ale być może tak naprawdę za zasłoną tej tajemniczości jest płytkość, pustość, nic ktoś nie ma do zaoferowania Wam, ponieważ sam nie wierzy w siebie, stąd też skrywa się za tą tajemniczością. Tak czy inaczej jakaś intrygująca relacja rzeczywiście się tu ukazuje, ona może być niepewna, może być trochę okłamywana. Warto więc brać poprawki na tego człowieka, od razu się nie angażować w relacje, bo trochę tutaj jeszcze niejasności będzie, być może w następnym miesiącu relacja się trochę zacznie bardziej klarować, natomiast na razie jest totalnie niewiadome, w którą stronę to może zmierzyć, choć lekko intrygująca postać jest możliwe, że również związana z duchowością, z tarotem, mistyką, ezoteryką i tego typu sprawami. Kochane barany, to jest dla Was rozkład na ten styczeń 2021. Mam nadzieję, że czytanie w jakiś sposób było dla Was pomocne. Dzięki Wam za to, że jesteście na tym kanale, bo niebawem będziemy obchodzić rok, od kiedy ja, Aurora Mercouri, stała <laughs> się nie tylko osobą, która czyta gdzieś karty na portalach ezoterycznych, z których powoli odchodzę, ale właśnie również zawitała na YouTubie, który coraz bardziej będzie się rozwijał. Serdecznie Was pozdrawiam. Na razie. Cześć.